Cześć, tu Honorata Witańska, a to jest quiz wiedzy o serialu Pierwsza miłość, w którym na pewno źle wypadnę.
Dlaczego Krystian trafił do szpitala?
Kto gra Krystiana? Patryk Pniewski.
Tak.
No przepraszam, ale my mamy, mamy tak wielu bohaterów w serialu, naprawdę tak wielu. Często imiona się nawet e, powielają. Dlaczego Krystian trafił do szpitala? Nie wiem.
Dlaczego Melka trafiła do aresztu? Ostatnio.
Melka kilka razy chyba e, nabroiła. Dlaczego trafiła do aresztu? Ponieważ z jej powodu doszło do zabójstwa serialowej kuzynki mojej bohaterki. Więc to wiem.
Który z bohaterów leczył się na zespół niespokojnych nóg?
Rany, skąd ja to mam wiedzieć? Naprawdę. Zespół niespokojnych nóg? Któryś z naszych bohaterów? Ja najmocniej przepraszam produkcję tego serialu za moją ignorancję, ale naprawdę nie wiem. Możesz mi powiedzieć?
<laughs> Kręcą się.
O, o, okej.
<laughs>
<laughs>